Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Wszystkich miłośników i tych, którzy chcieliby poznać tajniki kendo w niedzielę do Ogrodu Japońskiego we Wrocławiu zaprasza klub Ryushinkai. Odbędzie się tam pokaz i warsztaty szermierki japońskiej. Głównym instruktorem nowego wrocławskiego klubu jest jeden z najlepszych polskich zawodników kendo Julian Górski. To właśnie pod jego okiem w każdą niedzielę do połowy września w Ogrodzie Japońskim odbywać się będą cykliczne pokazy kendo. Między godziną 15 a 17 w pobliżu przystani dla łodzi wszyscy chętni mogą wziąć udział w sportowych warsztatach szermierki japońskiej. Dla miłośników niekoniecznie japońskiej sztuki walki przygotowano natomiast w pobliskim pawilonie herbacianym dwugodzinny kurs kaligrafii, który także rozpocznie się o 15. W Polsce kendo jest uprawiane od 40 lat. Obecnie tę japońską odmianę szermierki sportowej prowadzonej przy użyciu mieczy bambusowych ćwiczy około 1000 zawodników w blisko 30 klubach. Współczesny miecz shinai stosowany w ćwiczeniach i walce jest elastyczną konstrukcją z bambusa lub z materiału syntetycznego. Umożliwia zadawanie przeciwnikowi cięć i pchnięć z dowolną siłą, zapewniając bezpieczeństwo w przypadku trafienia.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.